Witam wszystkich serdecznie. Mamy to, rowerek jest ukończony. Dzisiaj robiłem taką krótką jazdę testową. Chciałem zobaczyć, jak on się spisuje. No, jest to coś niesamowitego, naprawdę. Także dzisiaj jest taki króciutki filmik. Podam dane techniczne tego roweru. Takie podstawowe rzeczy. A więc rower jest wyposażony w dwa silniki przekładniowe, zaplecione w piękne koła z dużą ilością szprych ułożonych w słoneczko. To są silniki 500, nominalne 500, aczkolwiek moc, która jest podawana poprzez sterowniki na te silniki, jest dużo, dużo większa. Te silniki są zalane olejem, żeby wytrzymały tą moc, żeby się nie grzały i żeby pięknie oddawały właśnie ciepło. Wyposażony jest również w hamulce hydrauliczne. Piękne czerwone wstawki. Proszę, manetki. Także i korby są czerwone. Pięknie to wygląda, naprawdę. Dużym atutem tego roweru, chyba największym, jest wyjątkowa bateria. Jest to mój pierwszy rower tego typu o tak dużej mocy i o niespotykanej po prostu baterii, ponieważ bateria to jest 48 V, 13S, ale 85 amperogodzin. Mało tego, wyposażyłem ją w BMS-a, który się łączy poprzez Bluetootha z aplikacją, z telefonem. BMS to jest 120 A. Można z pozycji tej aplikacji ustawiać różne parametry w tym rowerze, jak i również wyłączać i włączać tą baterię. Wyposażony jest również w dwa duże sterowniki 50-amperowe. 50-amperowe. Także to jest naprawdę duża moc. Dlatego ten rower zbiera się niesamowicie. Przy takim gwałtownym naciśnięciu manetki Te koła potrafią się obracać w miejscu, boksują dosłownie w miejscu. <laughs> I to jest niesamowite wrażenie, naprawdę. Także jeszcze będzie troszeczkę testów z jazdy, nakręcę jakiś filmik, ale to są takie podstawowe rzeczy. Pokażę Wam jeszcze, jak jest oświetlony ten rower. Nie jest tutaj jakieś wyjątkowe to oświetlenie, ale myślę, że wygląda to ładnie. Czyli tak, włączamy manetkę displaya i światełka górnym przyciskiem, więc z tyłu mamy takie. Proszę. A z przodu takie. Wygląda to w ten sposób. Wyłączamy. Bateria jest w pełni naładowana. Jest tutaj zastosowana naprawdę mocna ładowarka 10-amperowa. Jedno ogniwo w tym akumulatorze ma 85 Ah. Wydajność prądowa tego ogniwa to jest 300 A, natomiast prąd bezpieczny jest jakieś 150 A, połowa mniej. A w piku pobiera ten rower 100 A. Także to była taka króciutka prezentacja. Jeszcze coś tam dodam z jazdy, oczywiście, z takich testów. Ja jechałem tym rowerem ponad 60 na godzinę. On nie jest demonem może prędkości, ale ma niesamowite przyspieszenie i to robi, <laughs> to chyba daje największą frajdę, naprawdę. Także dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny filmik tego typu.